Czy można zatrzymać doprowadzenia do zakładu karnego? Po pierwsze, dla tych wszystkich, którzy jeszcze tego nie wiedzą, nie ma już wezwań do zakładu karnego, są tylko doprowadzenia przez policję. No to co zrobić, żeby takie doprowadzenie zatrzymać? Po pierwsze, musisz zdecydować, czy chcesz składać odroczenie, czy też o dozór. Pamiętaj, że przy dozorze masz to ograniczenie, że twoja kara orzeczona przez sąd nie może przekraczać osiemnastu miesięcy. No i teraz tak, czy składasz odroczenie, czy składasz o dozór, twój wniosek nie wstrzymuje wykonania kary. Sąd i tak zarządzi doprowadzenie Cię do zakładu karnego. Żeby tego uniknąć, musisz w swoim wniosku o odroczenie albo dozór zawrzeć jeszcze jeden wniosek dodatkowy. Jest to wniosek o wstrzymanie wykonania kary do czasu prawomocnego zakończenia sprawy o rozpoznanie Twojego wniosku o odroczenie lub o dozór. Uzasadniasz taki wniosek po części tym, co napisałeś we wniosku o odroczenie czy też o dozór. Uzasadniasz to też tym, że osadzenie Cię natychmiast w zakładzie karnym pociągnie dla Ciebie albo dla rodziny ciężkie skutki, na przykład jesteś jedynym żywicielem rodziny. Zawsze tak na wszelki wypadek, jak składam taki wniosek przy dozorze, składam go do sądu penitencjarnego i do sądu pierwszej instancji. Jak sąd rozpozna Twój wniosek o wstrzymanie wykonania kary pozytywnie, nie będzie zarządzał doprowadzenia i spokojnie możesz czekać na rozstrzygnięcie wniosku o odroczenie albo o dozór elektroniczny.